Dzień dobry, moje drogie panie. Witam Was dzisiaj w haulu z H&M-u. I tak naprawdę mam tu trzy sukienki i jeden komplet, także zobaczymy zaraz wszystko. Sukienki dzisiaj wyjątkowo mam w kolorze czarnym, więc nie typowo weselne jak ostatnio, raczej takie z myślą o pracy na co dzień, czy no, nie wiem, jakiś taki humor był po prostu bardziej na czarne rzeczy. Podejrzewam, że pogoda miała w tym jakiś udział, może było pochmurno i człowiek po prostu w związku z tym bardziej ponurym humorem stwierdził, że pozamawia czarne ubrania. I na pierwszy rzut leci nam taka sukienka i ona jest z takiej jakby tetrowej tkaniny, takiej ala pieluchowej, jak kiedyś były pieluchy. Nie wiem, czy to ma jakąś nazwę teraz, ma jakieś odzwierciedlenie w modzie, jak się nazywa ta tkanina. Właśnie strukturą przypomina mi taką właśnie pieluchę. Dekolt V, więc okej, tylko ja wzięłam 2XL i wydaje mi się, że mocno szeroka. Podobają mi się rękawy, bo są takie bardzo bufiaste. Także cały zamysł sukienki naprawdę mi się podoba. Ona jest taka, powiem Wam, przewiewna, więc może na upały nawet by się sprawdziła. Czy były inne kolory? Powiem szczerze, że nie wiem. Nawet nie sprawdzałam, a zresztą czasem te kolory po prostu pojawiają się po jakimś czasie. Ale sama z siebie sukienka mi się podoba, bo ona jest taka luźno puszczona. Nie wiem, czy nie przesadziłam z rozmiarem, ale przekonamy się, jak już ją przymierzę. I kolejną sukienką dziewczyny to już jest również bardzo miła w dotyku. Jeśli chodzi o materiał, 88% wiskoza, jakaś taka specjalna, a pewnie resztka to jakaś normalna wiskoza. Ja się nie znam na tych wiskozach, wiem, że po prostu jest to mocno oddychający materiał. U mnie wiskoza się super sprawdza. Troszkę się mnie, ale jest naprawdę przewiewna i jeśli chodzi o lato, to naprawdę kocham wiskozę i bawełnę i to są dwa naturalne po prostu materiały, które ja uwielbiam. Oczywiście jasne, kaszmir, wełna ja też jak najbardziej, natomiast no już cenowo, wiecie, bawełna, a wełna to już jest mocny inny próg cenowy po prostu. I ta sukienka to jest taka, można ją raczej nosić jako hiszpankę, po prostu zarzuconą tak. Można ją nosić z tymi rękawkami u górze. Zastanawiam się z tym dekoltem, dziewczyny, bo tak jakby tutaj powinien być biust, a to marszczenie powinno być chyba pod spodem, a tu jest tak jakby, nie wiem, czy Wy to widzicie na filmiku, bo też no sukienka jest czarna, więc materiał tego nie oddaje, ale tak jakby wydaje mi się, że no, Wydaje mi się, że to marszczenie powinno być pod biustem, ale no ten biust tak jakby się tu nie zmieści, więc to marszczenie będzie na biuście. Więc ciężko mi powiedzieć, jak to będzie wyglądać, także na pewno musimy ją przymierzyć, żeby się przekonać. Ona jest taka midi, ona jest myślę, że tak 3/4 za kolano, także zaraz przymierzymy. Moje drogie panie, i teraz przechodzimy do kompletu i powiem Wam tak, marynarka kosztowała 200 zł, spodnie kosztowały również 200? Nie wiem, czy to były te. Powiem Wam tak, że marynarka kosztowała 200 zł. Kocham ją za kolor, bo jest to liliowy, prosty krój, dwurzędówka. Jedyny minus dla mnie, bo oczywiście no nie każdy ma taki problem, natomiast tak, na pewno marynarka ma poduszki, więc mnie to będzie z automatu podbijać. Ja tego bardzo nie lubię, poszerza mnie to w ramionach. Powiem Wam szczerze, że nie wiem, za co w tej marynarce jest to 200 zł, ponieważ marynarki, które w H&M są normalnie po 140 zł, jakościowo wyglądają identycznie. Naprawdę niczym się to nie różni. No na pewno była ładnie poskładana w opakowaniu, bo jest bardzo mało pomięta. Ja mam w rozmiarze XL, ale powiem Wam szczerze, że sama nie wiem. Sama nie wiem, myślałam, że będzie zachwyt. Tego zachwytu nie ma. Oczywiście no kolor jak najbardziej mój. Ale powiem Wam tak, no, samej marynarki nie chciałabym zostawiać. Odwieszę ją na chwilkę tutaj, a pokażę Wam do niej mam tak. Wzięłam dwie pary, wzięłam w dwóch rozmiarach, żeby po prostu od razu przymierzyć marynarkę i spodnie. Tu mam akurat rozmiar 52, no spodnie zdecydowanie już są bardziej pomięte. No tak, zwykłe garniturowe spodnie. I powiem Wam, że ja wzięłam chyba 50 te drugie, a ja uważam, że ja nawet nie wejdę chyba do tych 52. Zaniżona rozmiarówka totalnie, z tego co widzę. Te spodnie w ogóle dla mnie wyglądają na takie 48, jak nie 46. Zawsze te spodnie, wiecie, jak się wyciąga z worka, to one są takie ogromne. No w pasie nie ma szans, żebym ja się w tym zapięła. No kurczę, powiem Wam szczerze, że troszkę się zawiodłam. Poza tym spodnie widać, że bardzo mocno prześwitują, bo już widać po prostu te odcięcia kieszeni na materiale i mnie to bardzo denerwuje. No oczywiście komplet przepiękny, taki liliowy kolor, ale no gdzieś tam widzę, że Chyba jednak nie <laughs> będzie mój, ale zaraz się przekonamy i przymierzymy. No nawet nie wiem, powiem Wam szczerze, że czy rozmiarówka tych spodni była do 52, czy są większe. Jeśli były większe, to zaraz się przekonamy. Co się stało, Myszko? Co się stało? Tak, dzisiaj mam, dziewczyny, pomocnika małego, jeśli chodzi o mierzenie, bo przyszedł się tu położyć po spacerze. Także niech sobie leży. Dziewczyny, przechodzę do ostatniej sukienki, również czarnej, tak jak wspominałam na początku. I powiem Wam, że wydawało mi się, że to jest w ogóle błąd cenowy. Dlaczego? Bo ta sukienka pojawiła się na H&M w cenie 19,99. Sukienka midi, dziewczyny. Już Wam pierwsze może Wam pokażę, potem Wam opowiem historię. To jest bawełniana sukienka z grubszej bawełny, z midi. Tutaj ma, chociaż wydaje mi się, że w złym miejscu to odcięcie. Dla mnie w złym miejscu, za nisko, będzie poszerzać mi biodra, ale oczywiście ją dla Was przymierzę. Wydaje mi się, że jest bawełniana. Na modelce, w ogóle modelka była plus size i bardzo ładnie wyglądała. Jeszcze miała taki pasek, który już sobie dodałam do koszyka, gdybym miała zostawiać tą sukienkę. I super to wyglądało. Także dziewczyny, ja wzięłam ją w rozmiarze XL, była również 2XL, ale te bawełniane zazwyczaj wypadają większe. I co mnie zaskoczyła, to właśnie cena, bo ona była po 19,99. I powiem Wam szczerze, że wydawało mi się, że H&M się kapnął, że źle wystawił tą sukienkę, bo nagle, wiecie, nie było rozmiarów. Myślałam, że po prostu zdjęli wszystko ze stanu. A skąd myślę, że to błąd cenowy? Bo taka sama sukienka w kolorze brązowym, mniej popularnym, kosztowała 80 zł. I ona tak jakby nie była w tym samym, był ten sam model, ale nie w tej samej ofercie, że nie można było wybrać koloru, tylko gdzieś tam niżej mi wyskoczyły podobne produkty i była ta sama sukienka w kolorze brązowym za 80 zł. Więc już tak mówię, dobra, no trudno, nie skorzystałam, ale gdzieś dodałam do ulubionych i te rozmiary i to wszystkie po prostu wróciły. Także się mocno zdziwiłam. Ona w ogóle przyszła w osobnej paczce i tak jakby z innego magazynu, takiego, gdzie oni chyba mają jakieś zaległe rzeczy, bo tam jeszcze w tym magazynie dorzucają te stare kartki do zwrotów i jakoś dłużej idą te zwroty do nich.
Ale no powiem Wam, że taka sukienka za 19,99, no to w tym momencie, gdzie ceny mamy, jakie mamy, no to uważam, że to jest mocny deal i warto było ją upolować. Natomiast nie jestem do końca <laughs> pewna, czy jest w moim stylu, jeśli chodzi właśnie o to odcięcie, czy nie będzie dla mnie za nisko. Ale wszystko jest do przymierzenia, dziewczyny, także zapraszam, namierzymy. O, dobra, zniżam Was. Dobra, dziewczyny, zaczynam od sukienki, do której miałam najwięcej wątpliwości. Kurczę, mam nadzieję, że będziecie to dobrze widzieć, bo z tymi czarnymi ciuchami niestety jest różnie. Jeśli chodzi o dekolt, o który tak bardzo się martwiłam, to jest ok, jednak wszystko się zmieściło i jak najbardziej wydaje mi się, że podkreśla. Po drugie, troszkę się odsunę, bardzo dobrze się tutaj kończy ten pas, nie jest odcięty w złym miejscu, że ta sukienka tak pięknie się leje. Powiem Wam szczerze, że w tym czarnym wyglądam troszkę jak czarna wdowa, szczerze powiedziawszy, że jednak no nie ten kolor. Myślę, że coś innego byłoby bardziej odpowiedniego. No jedyne co, no to oczywiście stanik. Można sobie tą sukienkę gdzieś opuścić bardziej. To teraz to źle wygląda przez to, że ja mam grube ramionczka przy staniku. No i musiałabym tą kwestię rozwiązać. Ja bez stanika nie jestem w stanie jej nosić, bo ja tu mam luz, więc nawet myślę, że gdybym zamówiła ją w mniejszym rozmiarze, a uważam, że na spokojnie mogłabym. Nie wiem, czy ta długość dla mnie, odsunę się do końca, jest odpowiednia, czy nie powinna być troszkę, no troszciutkę krótsza. No ale gdzieś tam powiem Wam, że ta wiskoza naprawdę fajna. No i tylko kwestia rozwiązania ze stanikiem. Jakbyśmy sobie to spuściły. No tylko wiecie, no to nie jest wygodne takie noszenie. <laughs> A ja nie jestem przyzwyczajona. Czekajcie, teraz podniosę sobie samą sukienkę. Okej. No kurczę, powiem Wam, że gdzieś tam to naprawdę elegancko wygląda, chociaż ja nie jestem przyzwyczajona, bo zazwyczaj noszę wszystko zabudowane. No i gdzieś tam ten dekolt, no taki kwadratowy, gdzie ja tu mam takie rowki, no nie wiem, nie wiem. Ale uważam, że jeśli szukacie czegoś podobnego, to sukienka jest naprawdę warta. Naprawdę jest ładna. Podoba mi się strasznie styl tej sukienki, no ale ja musiałabym się do tego przyzwyczaić, bo ja rzadko po prostu chodzę w sukienkach. Mam dwie ulubione i w nich chodzę, natomiast rzeczywiście czegoś podobnego nie mam.
A uważam, że na lato takie sukienki to naprawdę jest coś super, szczególnie dla większych osób, bo tak naprawdę wydaje mi się, że podkreśla nasze atuty. Gdzieś tam biust jest uwydatniony, wszystko tutaj mamy pozakrywane, te bioderka, nic nas po prostu nie opina. Brzuch też jest zakryty, więc myślę, że ten krój na większe osoby naprawdę fajnie się sprawdzi. Ale pokusiłabym się naprawdę o rozmiar mniejszy i zobaczyła, czy jeszcze by mnie po prostu tak nie ścisnęła, bo tutaj mam duży luz i mi się podoba ogólnie <laughs> duży rozmiar, że ona jest taka po prostu nieoblepiająca ciało. Natomiast no myślę, że chętnie przymierzyłabym rozmiar mniejszy oraz jakiś inny kolor, bo gdzieś tam ten czarny jest elegancki i można by go było ograć jakimś super naszyjnikiem, jakimś dłuższym, większym, jakimiś dodatkami, większymi pierścionkami, włosy rozpuszczone, loki. Natomiast no, nie wiem. Dajcie znać, co myślicie. Dobra, dziewczyny, mierzymy teraz tą drugą sukienkę i tak, sama nie wiem, mam mieszane uczucia naprawdę, bo jest tak, po pierwsze jest bardzo, bardzo wygodna. To jest taka po prostu lejąca się sukienka. Po pierwsze, wydaje mi się, że H&M poprawił długość sukienek. Ona jest dla mnie do kolan, więc nie jest w żaden sposób za krótka. To jest po prostu lejąca się trapezowa sukienka. Bardzo kojarzy mi się z wakacjami, nie w tym kolorze, ale kojarzy mi się. No jedyny minus tak, dla mnie ma za duży biust. Gdzieś tam musiałabym sobie ją troszkę heftnąć. I tak, przymierzyłam ją od razu z torebką, bo chciałam zobaczyć, jak wygląda. Przymierzyłabym też buty, ale wszystkie letnie buty mam póki co wywiezione. No nigdzie mnie nie opina. Tam mogłabym się pokusić, dziewczynę, o rozmiar mniejszą i zobaczyć, jakby wyglądała. Ona nie była droga. Gdzieś strasznie mi się ostatnio podobają właśnie takie czarne, proste sukienki. No nie wiem. Dziewczyny, dajcie znać, co myślicie. Ja myślę, że musiałabym zamówić rozmiar mniejszą, bo to jest taka fajna opcja na lato i zobaczyć, jakie <laughs> były wersje kolorystyczne, bo ciągnie mnie gdzieś do tego koloru i to wszystko za sprawą Was, bo gdzieś tam zawsze mi piszecie pięknie Ci w różowym, pięknie Ci w niebieskim i potem tak rzeczywiście, kurczę, w czarnym mnie nikt nie chwali, więc może rzeczywiście te kolory to jest coś, natomiast nie widziałam na stronie jakiegoś ciekawego koloru, który by mnie zainteresował, więc nie wiem. Dajcie znać, czy taki krój mi w ogóle pasuje i czy Wy chodzicie w takich sukienkach. Dobra, dziewczyny, mierzę sukienkę za 19,99 i musicie mi powiedzieć, bo ja nie mam zdania na jej temat.
Jest zwykła, jest bawełniana. To odcięcie nie wygląda tak źle, jak myślałam. Gdzieś tam jest ok w mojej talii, ale zdecydowanie fajnie by wyglądała z paskiem. No i tak, troszkę upina mnie, chociaż wydaje mi się, że mnie powiększa w tym miejscu. Nawet sobie właśnie można zająć ten, żeby ona wyglądała, jakby była z takich dwóch warstw zrobiona. No mi się wydaje, że ja mam dzisiaj bawełniane majtki, nie mam ściągających, ale też dziewczyna na upał nie będę ubierać ściągających majtek, bo po prostu to jest sztuczny materiał i no nie o to chodzi. Więc ja gdzieś tam czuję, że mnie to opina, ale nawet kurczę, powiem Wam szczerze, że w taki upał po domu, żeby wyjść tylko na przykład do sklepu, żeby było wygodnie, podoba mi się na pewno długość. Na pewno co na plus, to długość. Wydaje mi się, że długość jest super. Taka bardzo, taka bardzo dziewczyna zwyczajna. Taka naprawdę zwyczajna. I myślę, że jakbym miała ją zostawiać, to po prostu zamówić sobie rozmiar 2XL i jeszcze przymierzyć ją z paskiem. Ale naprawdę dajcie znać, co myślicie o tej sukience, bo mi ciężko o niej wyrobić jakieś zdanie, bo bardzo teraz na moją decyzję mogłaby wpłynąć po prostu cena. Nie samo to, jak ja w tym wyglądam, tylko wiecie, zawsze gdzieś tam ta cebula się włącza i no ale nie zostawisz sobie tej sukienki, ona kosztowała tylko 19,99. I ciężko mi jest ocenić, jak ja w niej wyglądam, bo przecież za 19,99 to ona by w sumie mogła, wiecie, leżeć w szafie i a nuż może kiedyś ją ubiorę. Także chciałabym, żebyśmy w tym miejscu nie kierowały się ceną, tylko zastanowiły się, czy naprawdę ta sukienka do mnie pasuje i czy zamówić rozmiar 2XL. I to jest film dziewczyny, w którym naprawdę potrzebuję Waszych szczerych opinii na temat tych sukienek. Czy warto którąś zamówić? Bo ja pewnie też się będę bardziej widzieć dopiero przy montowaniu filmiku. Także też pewnie jeszcze jakieś decyzje podejmę. No ale bardzo proszę Was o opinię na temat właśnie tych trzech sukienek. Czy warto zamawiać i próbować dalej, czy jednak to nie są sukienki na moją sylwetkę i gdzieś tam sobie odpuścić. Więc tak wygląda z... Chociaż nie wiem, czy ona nie jest dla mnie za poważna, ale wiecie, to też będzie inaczej wyglądać, jak ja rozpuszczę włosy, myślę. No ta góra jest taka bardzo prosta. No i ten dół, no nie wiem. Dajcie mi znać, dziewczyny, co myślicie i czy zamawiać dalej.
Dobra, dziewczyna, jeśli chodzi o komplet, to w spodnie się nie wcisnęłam, nie przeszły mi przez biodra, także jest typowo mocno zaniżona rozmiarówka. Jeśli chodzi o marynarkę, no kolor zdecydowanie na plus, przepiękny, kocham liliowy kolor, ale sam krój marynarki jest taki bardzo, powiedziałabym, męski, gdzieś tam w tej części, przez tą kieszonkę. No nie do końca powiem Wam szczerze, że mi się podoba. I może gdyby ten zestaw był jeszcze tańszy, natomiast 200 zł za tą marynarkę uważam, że w żaden sposób nie jest tyle warta. No, niby krój jest prosty, ale wydaje mi się, że tak w ogóle nie daje nic sylwetce kobiecej i tutaj robotę robi po prostu kolor. W ogóle mi się to nie podoba. I gdybym to miała... I tak naprawdę podoba mi się w tym tylko kolor. Ani krój, nic nie przemawia na tak za tą marynarką, tak mi się wydaje. Oczywiście dajcie znać, co myślicie. Uważam, że ten haul naprawdę wygrały sukienki. I ciężko mi powiedzieć. I mam po tym filmiku mam taki totalny miszmasz, co ja chciałabym z tego zostawić. Na ten moment odsyłam wszystko, ale dziewczyny, naprawdę liczę na Wasze komentarze pod tym filmikiem, którą sukienkę ewentualnie rozważać do zostawienia. Także zapraszam Was koniecznie w tym filmiku do pisania komentarzy. I oczywiście widzimy się w kolejnych filmikach. Jeśli jeszcze tego nie robicie, no to oczywiście zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału i do zostawiania łapek oraz komentarzy. Także dziękuję Wam pięknie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Hej!